Siemanko, to jest kolejny odcinek z Brawl Stars, tak, wreszcie Brawl Stars. Bo nie wiem, się wkurzyłem na Brawl Stars, bo wiem, tak się wbijała, się wkurzyłem, bo cały czas Koroła wbijałem i potem znów przegrywałem. No i wreszcie się uspokoiłem. Tak, uspokoiłem się, coś sobie tam wchodzę, ale i tak mało. No i bardzo was przepraszam, coś się stało z mikrofonem, nie wiem, co się stało. Coś tam mi trochę czasami takie ścinki tutaj. Używam i chwili. Mojego problem niestety. Nie. Zostaw, idź mi. No, podchodzi? No i po co, gościu, zaczynałeś ze mną? Przepraszam za to, że nie mogłem nagrać odcinka, nie mogłem tych mikrofonu coś ogarnąć. Okej, pierwsza walka dobrze poszła. Nie! Nie wiem, czy tam nie była skrzynka. Ale dobra. Jak coś, to też to jest jakaś aktualizacja, że dodali nową postać. Jak ona się nazywała? Jak się tam dobrze czytało po angielsku? Jerry? Nie. Nie, kurde, jak się ją czytało? Jak ktoś wie, to napiszcie w komentarzach tak, jak się tak poprawnie mówi. Napiszcie po prostu, a nie piszcie, jak się tam nazywa. Się każdego tam zatruje, ale co tam. Siu. Okej, ja się tutaj schowam, bo tam jest za dużo ludzi. Okej, tutaj ktoś będzie siedział, nie? Okej. No idź! Nie! Okej. Ja wolę teraz się nie ruszać wtedy, bo ona... Okej. Nie, bo ona u mnie... Jak ona mnie trafi teraz na hita dosłownie. Nie, nie chcę tak. Jest zbyt młody.
No, się nawet dobił. No niestety teraz będziemy tak sobie bardziej kampić. Idziemy. Tutaj mnie nie ma. Ja tutaj teraz nie idę. Okej. Chyba to może być gdzieś Pam. Kolcik widzę, że tam się gościu wrednie kampi. Ho, ho, ho. O, ja w ogóle się tam nie idę. Ale widać go. Kuda poszedł tam i rozwalił mu to, ale nie mogę. O. No jak się tam pozabijają, co tam? Ja posiedzę tutaj w krzaczku. Nie! A, ała. No niestety Piciu się zrespiło wprost we mnie. Obok mnie, ale z pucharki. Na odcinku widzę, że nawet dobrze mi idzie. A jednak nie miałem skrzynki. Ech. Ech, jak zawsze. Strzygam się. A w ogóle co jest w sklepie? Bo nie pamiętam. A, powiedzcie mi, nie wiem, czy tak, jutro, do jutra tak do 9, wiem, pamiętam, że coś tam do 9, prawie o 10 się zmieniła sklep. To napiszcie w komentarzach, czy mam kupić punkty mocy do El Primo. Bo brakuje mi tam kilka punktów, że mieć ósmą rangę. Co to? Wzmacniacz suplusu. El Primo chwyta najbliższego przeciwnika w zasięgu i przerzuca go przez swoje potężne barki. Ładunki ma na mecz 3. O, a to jest gwiezdna moc. A tutaj teraz są gwiezdne mocy było. No okej. No, to powiedzcie mi, napiszcie mi w komentarzu, czy dać na El Primo, albo dać na Crowa. A ja sobie lepiej poczekał na... Dobra. Pytanie.
Teraz Rossę, ośmiobitowca, Pambula, Dar, Nite, Poco, Rico, Barley, Piperka, Colt, Brock, Bo, Tick, Penny i Bibi. No jeszcze nie mam. Jak ona się tam nazywała? No co ja ją wypróbuję. Jack, ktoś jest Jacz. Jac, Bac. Kurde, nie wiem. Jak się mówi. Jak ona działa. No fajnie. Może tak fajnie nawalać. Boom. A to? Uuu, a to idę tutaj wytestować. A że mówiłem, że wyjdzie mi takie coś. Fajne! Ściany umie, prawda? Ściany tu umie też takie coś zrobić? Aż zostałem lagi. A jaki ci desk? Może przez ściany też. Ale fajnie. Może tak fajnie ścitować. No to napiszcie mi w komentarzach, czy mam kupić. Mam kupić te punkty mocy do El Prima. Najbardziej chcę do El Primy. Więc się pozbierało to kilka miesięcy. Na koszt odcinka mogę. O, widzę, że ktoś ma tą nową postać. Ta, słyszę ją gdzieś. Nie, no jest fajna ta postać. O nie. Dobra, dobra. Nie chcę się bawić z tobą, Rico. Albo? Chodź. Dobra, za tak zmarnował ulta i sobie gdzieś teraz kampi. A, nie? Dobra, gościu, zostaw mnie. Ja cię zostawię, ty mnie zostawisz. Okej. Skrzyneczka. Tylko. No gdzieś ty. No dobra, gościu. Nie. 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 Odejdź. Nie chcę się z... O, o. O, idź, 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 idź. Bo tam chyba to wypadła woda.
O, ja na pewno tam nie idę. Czy tam idzie? O kurde, wyszłem. Wyszłem! A, a. A, a. A, a. Nie! Proszę! Ała. Okej. I plusowe pucharki. No, napiszcie mi bardzo mocno, na kogo dać te punkty mocy. Będę bardzo ucieszony, że napiszecie, na kogo tam dać te punkty mocy. No i widzę, że już ktoś sobie tam gra sobie. Jak się mówi, inni się urodzili w czepku. A ktoś wie, co to znaczy te przysłowie, że się urodził w czepku, że po prostu ma farta. Dynamike, proszę, nie. Nie bij. O. Uuu! Super, myślę, że trafię. Siema, Dzień, jak tam twoje życie? O. O. Nie, ból. O, o, mi się udało. Ja myślałem, że już mi się uda użyć ulta. Się da. No, napiszcie mi, na kogo mam wydać prawie aż 60 diamentów. Na kogo? Na El Primo, że będę miał już dziewiąty level na El Primo i będę mógł. I teraz będę polował na Gwiezdną Moc. I chyba znów będę chciał tak nagrywać. No, e! Że się zacinam teraz. O, idź no! To jest karma. To. Elo. Chodź tu. Da. Rzuć. Brak, boję się trochę Brocka. Nie. Nie, odejdź. No nie. Właśnie o tym. No nie. Zbyt dobrze pójdzie.
Jeszcze. O, znów 3 gemsy, fajnie. A, jeszcze 4 już, ale fajnie. Jak coś tak troszkę nie chcę już ten, ponagrywać z kamerką. Nie wiem, tak mi się troszkę nie chce pokazać mojej twarzy. Nie o to chodzi, że mam problem, ale po prostu nie chcę. Odejdź. Ona wie o tym, że ona ma mnie na hita dosłownie. Trafi raz małą pszczółką, trafi mnie raz dużą. No. Jak naładuję tą większą pszczołę, to na jedną tą pszczołą umie mnie na hita wziąć. Na hita. Uuu. To do widzenia, ja tam nie idę. Tam. No chyba Bi się nazywa, nie mam pewności. Ale chyba tak. Zatruć się? Nie wiem. Ała! A ja za co? Dostałem od niej. Ale proszę. W ogóle, dobra, teraz wygram albo przegram zaraz tą rundkę. Co? Co jej się stało? Nie chcę, mam... Nie chcę. Dar! Nie, dobra, nie mam ulta. Uciekaj! Nie, dogoni mnie. Zużyję ulta, będzie miał mnie. No zostaw mnie! Co ja ci zrobiłem? Co ci zrobiłem, gościu? Szkoda, że chociaż ten ult szybko się nie ładuje. Ledera. No się o tym mówiłem z tym krukiem. Fajnie się go wbija nad 15, ale dalej to trudno się go wbija. Ale stary dalej wyglądał. Teraz, bo ten dalej teraz wygląda tak bardziej animowo. No. Taki bardziej kreskówkę była.
A jak dalej, to już nikt nie Eee, bla, bla, bla. Idź mi z tą panią. Dojadę cię i będzie po tobie. Tak, ci zaraz dam sojusz. Idź. Nie, zostaw. Zostaw mnie. No idź tam, babo. No zostaw mnie! No i właśnie są tacy graczowie. Są, powiem tak też, nie wiem, czy to jest brzydkie, ale powiem brzydko, są strasznie upierdliwi. Są, potem nie chcesz nic z nimi robić, ty gdzieś sobie tam idziesz, ale nie, po co, idą tam do ciebie i już. Właśnie to mnie wkurza czasami u graczach. Po prostu widzą gracz, po prostu nie chce się, chce nic im robić, mówią o co innego. Muszą dobić, jak nie dobiją, to gostka. No, jak pojadę tam do ciebie, to już nie staniesz w ogóle. To w ogóle się tam bijesz z Jessie? Czy co? Okej. Dzięki, ała. Nie, proszę. Au. A, trzecie miejsce, kiedy to było? A nie biało pucharka, a teraz to co? Trzeba jakoś dobrze trafić w jakiś uczciwego gracza, że nic ci nie robił. Zapomniałem sprawdzić, jaki jest czas antenowy. O, za dużo! O kurde. Dobra, ja za mocno się wczułem w grę. Jak coś, to nie wiem, czy mi się uda dzisiaj czwarty odcinek. Po prostu jedno to nic. I tak możesz przegrać przez to. Tam.
Dzień dobry. A, bit. Ra. Myślałem, że... A, dobra, zero to. To nic. Będzie skrzyneczka, nic. No, to był odcinek z Brawl Stars, nie pamiętam jaki. Chyba... Nie, nie. Pamiętam postać. Tak, na każdego zadymiarza te 330 punktów za 330 punktów mocy za 56 gemów dużo, aż za 143 aż było to trochę drogo. No, tu napiszcie i no i miłego. Spróbuję dzisiaj też nagrać jakiś czwarty odcinek. No to pa.